Ale co, te kawałki mięsa to nie idą już razem, nie?
No nie.
Bo tylko po trzy.
Nie tylko? No nie wiem. Aż się polędwicę w sosie kurkowym i z ziemniaczkami w mundurkach i surówkach. Smaczne, delikatne.
Trzeba to spróbować, bo co my będziemy oceniać później zimne?
Jest za gęsto, cholera jasna. Tam nie jej! Dzięki!
To jest kuchni uczyła bardzo, bardzo długo.
A to numer który jest?
W pierwszej klasie. Na pierwszych zajęciach wyłapałem
Trzeci, tak?
mięsa w stosunku do innej. Także to jest naprawdę fajnie.
Super.
Teraz to jest bardzo poprawnie, aczkolwiek na granicy i teraz trzeba było się umówić, dla kogo to było robione, tak? Bo one muszą teraz opowiadają o daniu, jeżeli mi powiedzą, w jakim stopniu miało być to zrobione, to albo się pakują, albo się wybronią.